Miejski Zakład Komunikacji może zostać przekształcony. Prezydent powołał już specjalną komisję, której przewodniczyć będzie wiceprezydent Urszula Stolarska. Komisja zbada, czy procedura przekształcenia jest zasadna.
Musimy wykonać wiele zadań takich formalno-prawnych, wynikających z konieczności rozstrzygnięcia, jakie to będzie miało skutki dla na przykład projektów unijnych realizowanych obecnie czy w najbliższej przyszłości przez MZK jako zakład budżetowy, jakie to skutki powołanie spółki będzie miało dla ich realizacji. Druga sprawa to te czynniki ekonomiczne, czyli konieczność przygotowania analiz profesjonalnie przeprowadzonych, nie tylko wynikających z tego, co zrobią nasi urzędnicy. Musimy dysponować takimi dokumentami, które będą formalną, kompetentną analizą ekonomiczną, prawną stanu i perspektyw rozwoju, które by oznaczały również uzasadnienie dla działalności w takiej formule.
Przekształcenie Miejskiego Zakładu Komunikacji pozwoli na większą autonomię i szansę szybszego, a także bardziej dalekosiężnego rozwoju niż dotychczas.
Na dzisiaj funkcjonujemy jako zakład budżetowy na poziomie roku budżetowego, czyli od stycznia do grudnia. Tak? Dalej nie możemy planować swojego rozwoju, ponieważ nie wiadomo, na ile budżet miasta będzie skłonny, czy będzie miał możliwości finansować ten rozwój. Natomiast w warunkach spółki możemy zaciągać zobowiązania długoterminowe w postaci kredytu, czy możemy wyleasingować środki transportowe, możemy kupić tramwaje w leasingu, tak? Spłacać je przez długi okres czasu, czyli to daje takie możliwości pójścia szybszego do przodu.
Zmiany z całą pewnością odczują w pewnym stopniu pracownicy zakładu. Mniej czy bardziej boleśnie? Tego jeszcze nie wiadomo.
Jak gdyby dwie kwestie jeszcze, może nie tyle sporne, ale wymagające szczegółowej analizy, związane są one z przejściem zakładu budżetowego w spółkę w sytuacji takiej, czy jest konieczna likwidacja i wówczas likwidacja jest konieczna, ale czy występuje taka sytuacja, że na zasadzie sukcesji my wstępujemy w prawa obowiązki, spółka wstępuje w prawa i obowiązki zakładu budżetowego, w związku z tym przejmuje pracowników na zasadach dotychczasowych, jeżeli chodzi o kwestię wynagradzania. Albo będzie sytuacja taka, w której następuje likwidacja, bo ona nastąpi, ale pracownicy dostają wypowiedzenia, tak, i wówczas następuje nawiązanie nowych stosunków pracy na nowych warunkach. Ja sądzę, że nie ma wielkiego zagrożenia dla pracowników, dlaczego? Dlatego, że przecież firma musi istnieć 31 grudnia jako, powiedzmy, zakład budżetowy, a 1 stycznia jako spółka, ale mieszkańcy miasta muszą mieć zrealizowaną usługę przewozową, także gro tych pracowników, śmiem twierdzić, że prawie wszyscy, jeżeli tą działalność będzie prowadzić w tym zakresie, Przejdą do nowego podmiotu. Dlaczego w tym zakresie? No bo może być taka sytuacja, że zakres prowadzenia działalności zostanie ograniczony, chociażby o to, że nie będzie prowadzona infrastruktura w MZK, czy nie będzie dystrybucji biletów, czy nie będzie sprzedaży, czy nie będzie kontroli biletów, tak, czy utrzymania przystanków.
Tego typu zabiegi mogą wpłynąć na rozwój zakładu bardzo pozytywnie. Świetnym przykładem jest Zakład Utylizacji Odpadów, który jako spółka odnosi coraz większe sukcesy i rozwija się w imponującym tempie.
Teraz jesteśmy w trakcie szykowania następnego zakładu, następnej firmy, która ma się zająć utylizacją skażonych ziem gruntów. Będziemy to robić wspólnie z naszym partnerem niemieckim w Chruściku. Myślę, że w czerwcu, lipcu przyszłego roku ten zakład ruszy. Pełną parą teraz trwają przygotowania. Jesteśmy w trakcie przygotowania przetargu na budowę pola golfowego na składowisku, byłym składowisku odpadów przy ulicy Śląskiej. No i jesteśmy również w trakcie przygotowania ostatniego etapu modernizacji, rozbudowy zakładu w Chruściku, gdzie wejdziemy na dużo wyższy etap jakby przetwarzania odpadów, będzie automatyczne sortowanie odpadów, będzie produkcja z odpadów paliwa alternatywnego i w rezultacie bardzo mało odpadów trafi do składowania.
Zanim zapadnie decyzja w tej kwestii, sytuację zbadają specjaliści. Odbędą się także spotkania z dyrekcją MZK. Wszystko to po to, by potwierdzić bądź odrzucić projekt przekształcenia zakładu. Pierwsze spotkanie odbędzie się już w najbliższy piątek.